Przez kolejne spotkania zajmiemy się snami, i to snami w Biblii. W Piśmie Świętym wiele postaci ma sny. Począwszy od snu Adama, poprzez sen Abrahama, Abimeleka, który nie był członkiem narodu wybranego, no i przepiękne sny i przepiękna historia Józefa Egipskiego. Sen Salomona, sny Jakuba. Pewnie pamiętamy tę drabinę, która mu się śniła, po której aniołowie schodzili i wchodzili. Mamy także nocne koszmary Hioba. No i sen, który wszyscy dobrze znamy z Ewangelii, sen Józefa. Dwa jego sny. Józefa, męża Maryi. Zanim przejdziemy do tych różnych snów, popatrzmy, co prorok Jeremiasz mówi o snach. Otóż w 29 rozdziale, w 8 wersecie, Jeremiasz pisze tak. Nie zwracajcie uwagi na wasze sny. Nie zwracajcie uwagi na wasze sny, jakie śnicie. Te słowa wypowiada Bóg do wszystkich uprowadzonych do Babilonu. Chodzi tutaj o sny, które osłabiają czujność, sprawiają, że człowiek przestaje być czujny. Chodzi tutaj Jeremiaszowi o takie sny, które odwracają uwagę przebywających w Babilonie Żydów od starania się o pomyślność tego kraju, w którym żyją. Jeremiaszowi chodzi o sny, które odwracają uwagę od budowania domów, które odwracają uwagę od zakładania ogrodów, od dbania o swoją rodzinę. I takie sny są ulotne, są nierealne. Fantasmagorie, w które ucieka przygnębiona dusza.
Na temat snu mówi także Księga Syracydesa. I tutaj w 34 rozdziale znajdujemy takie słowa. Mąż głupi miewa czcze i zwodnicze nadzieje, a marzenia senne uskrzydlają bezrozumnych. Ten mąż głupi jest podobny do kogoś, kto chwyta cień, do kogoś, kto goni wiatr. To jest ten mąż głupi, który opiera się na marzeniach sennych, który buduje na marzeniach sennych swoje życie. Głupi to mąż, bezrozumny, według Syracha. I dalej Syrach w kolejnych wersetach, 3 i 5 rozdziału 34 mówi nam, że marzenia senne podobne są do obrazów w zwierciadle. Naprzeciw oblicza odbicie oblicza, czyli jego negatyw, czyli fałsz. Zwierciadło odwraca rzeczywistość. Zwierciadło pokazuje tą odwrotną stronę prawdy. I dalej pisze Syrach, co można oczyścić rzeczą nieczystą, rzeczą nieprawdziwą. Z kłamstwa jakaż może wyjść prawda? Czy z lustrzanego odbicia poznajemy prawdę? Tylko pozory. I to pozory w negatywie, pozory odwrócone. Coś, co nie istnieje w rzeczywistości i jest jedynie ulotnym odbiciem. Gdy odejdziemy od zwierciadła, ta zwierciadlana, odwrócona rzeczywistość przestaje istnieć. Więc nie patrzmy na świat, mając w głowie to, co widzieliśmy w zwierciadle. I dalej Syrach pisze: wróżbiarstwo, przepowiednie z lotu ptaków i marzenia senne są bez wartości. To są urojenia, które tworzy serce rodzącej.
Czyli człowiek, który doświadcza trudów, gdy coś płodzi, gdy usiłuje coś zrodzić, to w tych bólach pojawiają się również pewne pokusy ucieczki do tego, co piękne, płaskie, pozorne, ale urojone. Sny to urojenia. Nie budujmy na nich. Nie uciekajmy w sny. Ale Syrach mówi nam jeszcze coś bardzo ważnego. Mówi nam, że to wszystko oczywiście jest prawda, że sny są ulotne, że reprezentują świat urojony, nieprawdziwy. Ale czytamy dalej w rozdziale 34, w wersecie 6, poza wypadkiem, gdy Najwyższy przysyła je jako nawiedzenie. Wtedy nadstawiaj ucha, wtedy otwieraj serce, wtedy pytaj się, by lepiej ten sen zrozumieć. Sny są urojeniem, ale gdy Najwyższy przysyła te sny, to wtedy zatrzymaj się nad tymi snami i słuchaj, co dalej Bóg ma ci do powiedzenia, bo będzie ci te sny potwierdzał poprzez ludzi, poprzez wydarzenia. Wróćmy do tekstu z 34 rozdziału z Księgi Syracha. Marzenia senne bardzo wielu w błąd wprowadziły, a ci, którzy zawierzyli tym snom, upadli. Prawo wypełni się bez kłamstwa, bez szukania atrakcyjności pozorów. Mądrość jest wypełnieniem tego, co mówią usta godne zaufania. W mądrości pokładajmy nadzieję. Z mądrością przyglądajmy się snom, a nie dajmy się ponieść tym, które zachęcają nas do ucieczki od rzeczywistości.
Jeżeli Najwyższy posyła sny, jak mówi Syrach, to znaczy, że istnieją sny od Boga. Potwierdza to nam Księga Liczb w 12 rozdziale, w 6 wersecie. Bóg mówi do Aarona i Miriam: jeśli jest u was prorok, objawię mu się przez widzenia. W snach będę mówił do niego. Istnieją sny od Boga. Ale jak je rozpoznać? Jak rozpoznać sny, które pochodzą od Boga? Może ktoś z was miał doświadczenie takiego snu. Pamiętam w mojej młodości, gdy kładąc się spać, odganiałem od siebie pewne poczucie winy z powodu czynu, jakiego się dopuściłem w ciągu dnia. I mówiłem sobie w duchu: nie, nie, to nic, no nic się nie stało. I podczas snu widzę anioła pięknego, który podchodzi do mnie i zaczyna mi mówić: straciłeś wszystko, zdradziłeś Boga, teraz będziesz potępiony. Strach mnie obleciał, ale w tym momencie słyszę głos: to nie jestem ja, mówi Pan Bóg. Ja nie potępiam. To w przebraniu anioła światłości przyszedł do ciebie kto inny. Jam jest Pan Bóg twój. Jam jest ten, który cię umiłował i który ci wszystko przebacza. Zawsze do mnie przychodź. I wtedy zobaczyłem twarz tego anioła przekształcała się w taką straszną, przerażającą twarz, która nie mogła znieść tego, że ja nie uwierzyłem, że ten anioł światłości nie jest żadnym aniołem Boga, tylko tym złym, który próbuje człowieka przekonać nawet w snach, że Bóg karze, że Bóg jest zły, że Bóg się mści, że Bóg potępia. I wtedy Bóg przyszedł mi z pomocą i mówi: nie, to nie jestem ja. Ja nigdy tak nie mówię. Ja nigdy wobec człowieka nie mam złych uczuć. Choćby nie wiem jak błądził, kocham go i chcę wyciągnąć go z przepaści, w której się znalazł. I wtedy taki pokój mnie ogarnął.
Taki spokój wewnętrzny, że Bóg mnie nigdy nie opuści. Nie tylko w trudnych sytuacjach, które mi się zdarzą, ale nie opuści mnie nawet wtedy, gdy to ja będę winny tych trudnych sytuacji. Księga Hioba, rozdział 33. Są to słowa, które przeczytałem, gdy spocony obudziłem się z tego snu, w którym spotkałem najpierw szatana, a potem Boga. I gdy sięgnąłem po Pismo Święte i otworzyłem je, wtedy tak po prostu otworzyłem i tam, gdzie mi się otwarło, zacząłem czytać. Rozdział 33 Księgi Hioba. Bóg raz się odzywa i drugi, tylko się na to nie zważa. We śnie i w nocnym widzeniu, gdy spada sen na człowieka i w czasie drzemki na łóżku otwiera on ludziom oczy, przerażenie budzi w ich sercu. Tak to było. Chce odwieść człowieka od grzechu i męża uwolnić od pychy, uchronić duszę od grobu, a życie od ciosu dzidy. Bóg poprzez ten sen chciał mnie odwieść od grzechu, chciał mnie uwolnić również od pychy, że ja to nie grzeszę, że rzadko mi się to zdarza, że są grzesznicy o wiele więksi ode mnie. Uwolnił mnie od pychy, odwiódł mnie od grzechu i uchronił moją duszę od grobu, a życie od tego, by było poszargane, zniszczone, zmiętolone, posiekane ciosami dzidy, tego, który nienawidzi człowieka. Nigdy nie wierzmy w to, że Pan Bóg może odnosić się do człowieka z jakąkolwiek pogardą, złością i chcieć człowieka potępić. To tylko szatan potrafi. Pan Bóg nigdy nie potępia i nie ma takich snów, w których Pan Bóg groziłby człowiekowi.
W snach Pan Bóg człowieka chce odwieść od zguby, chce przestrzec. I zobaczymy to zarówno w snach Józefa Egipskiego, jak i w tych snach, jakie miał Józef, mąż Maryi. Zobaczymy tam, jak Pan Bóg zsyła sen na człowieka, aby go umocnić, aby pogłębić jego wiarę, aby uchronić go od błędu, od zguby, aby pomóc mu przeżyć to, co w przyszłości się wydarzy. Więc na następnym spotkaniu przyjrzymy się snom Józefa z Egiptu oraz snom Józefa, męża Maryi.